Nie posiadasz coinsów na paczki i składy? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności i trafią one bezpiecznie na Twoje konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem ADRYAN macie pięć procent zniżki. Kolejny tydzień eventu to nowe nagrody rozdawane przez Supercoinsy. Możecie zgarnąć wiele super prezentów, w tym między innymi karty specjalne i darmowe coinsy, a nagrodą główną jest Lewandowski dziewięćdziesiąt dziewięć T O T S. Szczegóły promocji w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i w dzisiejszym odcinku zobaczycie naprawdę udane nagrody za moją ostatnią elitkę. Oprócz tego pokażę Wam mój skład z moją najlepszą jak do tej pory ikoną Optimus Prime. Żadną tego typu ikonką nie grało mi się do tej pory tak dobrze jak właśnie tym zawodnikiem. Można powiedzieć, że to właśnie on doprowadził mnie do tej elity, za które miałem takie fajne nagrody, dzięki którym mogłem ulepszyć sobie mój skład. Wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli Wam się on spodoba. Z góry Wam dziękuję za wsparcie. Oprócz tego subskrybujcie kanał, klikajcie taki sam przycisk, tylko że tam na dole, razem z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o wszystkich filmach i niczego nie przegapiać. No a tymczasem, moi drodzy, będziemy już zaczynać. Na początku pokażę Wam moje nagrody za elitkę, a potem przejdziemy do pokazywania Wam mojego składu. Bo taka była kolej rzeczy. Najpierw zarobiłem z nagród, a potem dzięki temu zrobiłem sobie S B C o pewnego zawodnika, no i ogólnie porobiłem jakieś tam małe zmiany w składzie. Także oglądajcie. Także nagrody za FUT Champions po takiej no czterotygodniowej przerwie od grania całej ligi weekendowej udało się wbić elitę, bilans dwadzieścia trzy pięć. No i mam nadzieję, że E A mnie nagrodzi za to, że postanowiłem wrócić do grania ligi weekendowej i że otrzymam bardzo dobre karty w nagrodach teraz. Potwierdzenie moich słów, Elitka trzy, do Elity dwa nie grałem, bo stwierdziłem, że po prostu no nie ma to zbytnio sensu. Także trzy player picki na początek, co w pierwszym piku? Za chwilę się przekonamy. I cyk, cyk, cyk. Yy, Okej. David, pan David, yy, który raczej pójdzie na przepałkę. Bardzo fajny by to był zmiennik, ja tutaj nie mówię, że nie, bo statystyki ma naprawdę kozackie, ale, ale raczej to będzie karta, yy, którą przepalę. I cyk! Czy będzie jeszcze coś wyżej niż David? Wyżej niż dziewięć cztery overalla? No, wyżej niż dziewięć cztery overalla nie będzie. Dobra, tutaj ten player pick totalnie bez historii. Bierzemy tego no-, Norwega dziewięćdziesiąt jeden overall. Dobra, zobaczmy, czy coś dobrego tutaj dostaniemy. Oby tak, oby tak, ale nigdy nie ma gwarancji. Jest Manolas, ok, kolejna karta, która pójdzie na przepałkę, bo mamy zamiar robić różne S B C, gdzie są potrzebne właśnie wysoko ocenione karty, więc w porządku, bierzemy Manolasa. Oby paczka siadła lepiej, no oby, tutaj mamy paczkę z trzema piłkarzami letni żar, wymiennymi, dziewięćdziesiąt plus, więc będzie się działo. Paka za pięćdziesiąt ka, ale teraz ekrany są. I jest walkoucik nawet, więc jakiś fajny overall osiem sześć plus też, też będzie. Brazylia, bramkarz. I witamy pana Edersona osiem osiem, chyba ma Ederson, no nie? Tak, dobra, fajnie. Kolejna paka. I mamy ekraniki. I dajcie jakiś walkout fajnej karty. To jest T O T S, nie. Co to jest za karta? Niemcy. S P. Real, to jest Toni Kroos T O T S. Ej, super, dziewięć sześć overall z paczki za pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Do S B C jak znalazł. O, jeszcze Alonso. Dobra, fajna paczka. Dobra, paka za sto ka. I zobaczmy, czy znajdziemy tutaj coś fajnego.
I cyk, wjeżdżamy i cyk, nie ma walkoutu, nie no. Jest taki event, w którym leci tyle kolorowych kart, a ja w paczce za sto ka trafiam osiemdziesiąt trzy overall. Ej, nie no, to już jest naprawdę śmieszne, nie? To już po prostu jest śmieszne. Kumulacyjny moment. Paczka trzech piłkarzy, letni żar. No miejmy nadzieję, że coś tutaj dobrego będzie. Uwaga, cyk, leci paczucha i proszę jej, jakiś fajny toc, na którym będę mógł dużo zarobić. Żebym się mógł szeroko uśmiechnąć po tej paczce. Uwaga. Francja, to Ben Yedder, nie? Nie, co to jest? A to jest Griezmann! Ojejku, zapomniałem totalnie o Griezmannie. Dobra, wymienny Griezmann. Wymienny Griezmann. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, jak najbardziej jestem zadowolony, ale w środku może być coś jeszcze. I jest Van de Beek i Hernandez. Ej, to jest naprawdę dobra paczka. E, Griezmann jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Van de Beek to raczej będzie taka dolna granica cenowa, to się spodziewałem. Dobra, mamy już trzysta tysięcy z tej paczki i jeszcze Hernandez, który też kosztuje dwieście tysięcy, więc pół miliona zarobione. Naprawdę bardzo, bardzo dobre nagrody za elitę. Dzięki tej paczce dostaliśmy. Dobra, bardzo fajnie. Także okej, Franck Ribéry, ostatnie S B C zrobione, e, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy około wydałem na taką kartę, także naprawdę, jak na takiego zawodnika taki wydatek, no to praktycznie jak za darmo. Fantastyczna karta, wjedzie do składu. No i mam nadzieję, że pomoże nam jeszcze w tych ostatnich ligach weekendowych. I proszę bardzo, dowolny piłkarz Team of the Season so far. I czy nam się poszczęści tutaj? Czy raczej nie będzie nic specjalnego? Uwaga, uwaga. To będzie David? Nie. Davis z Bayernu. Ej, okej. To jest bardzo dobry traf. Jak na taką paczkę naprawdę to jest dobry traf. Zapomniałem właśnie, że Davis jest jeszcze z Kanady. Byłem pewien, że to jest ten David, ten sam, którego trafiliśmy w nagrodach za FUT Champions, a tu proszę bardzo, szkoda, że ta paczka jest niewymienna, inaczej byśmy mieli sto tysięcy zarobione. No i szkoda, że ten gość mi się totalnie, totalnie nie przyda, bo ani nie pasuje do mojego składu, ani no, no do niczego nie pasuje. Super karta, bardzo dobry zawodnik na lewą obronę, ale po prostu mi nie pasuje do jedenastki, nie? Także okej, moi drodzy, teraz przechodzimy już do pokazywania składu, który nie będzie żadnym zaskoczeniem dla osób, które obserwują mnie na Twitchu, ponieważ tam jest wszystko na bieżąco. E, wbijajcie swoją drogą właśnie na streamki, link do streamów macie w opisie, twitch kropka tv slash Adryan H D Stream, zapraszam, link w opisie. No ale teraz już przechodzimy do jedenastki, także przechodzimy tutaj do golkipera. No i akurat w tym miejscu długo już bardzo nic się nie zmienia. Chyba nawet kiedy ostatni raz na YouTubie pokazywałem skład, to tutaj był Thibaut Courtois i nadal tutaj jest Thibaut Courtois. Już dwieście dziewięćdziesiąt pięć spotkań ma rozegrane ten zawodnik. No i naprawdę nadal mogę Wam go śmiało polecić. Idąc dalej, mamy Edera Militao w wersji flashback. dwieście jeden spotkań rozegrane ma już u mnie ten zawodnik. Naprawdę totalny profesor. Trzymam go już bardzo długo, grał u mnie i nie wygląda na to, że miał, e, się z tego składu gdzieś wybierać. Nadal Eder Militao jak najbardziej się tutaj trzyma i trzymać raczej będzie. Podobnie jak Sergio Ramos, który jest kolejnym zawodnikiem w tej jedenastce. On co prawda gra na siedmiu zgrania, e, na stoperze, ale też już ponad trzysta spotkań, jego doskonale znacie. On też moim zdaniem jak najbardziej jest kartą, która nadal daje radę, chociaż momentami już gdzieś tam troszeczkę się denerwuje na Ramosa, no bo jednak gdzieś tam te wszystkie zboostowane karty momentami dają sobie radę z Hiszpanem, jednakże mimo wszystko e, zrobiony za grosze kiedyś, kiedy był w S B C, no i nie mogę narzekać na tego zawodnika. Idąc dalej, mamy tutaj na prawej obronie pana Hakimiego, czyli bardzo tanią opcję z Borussii Dortmund, czterdzieści trzy tysiące jedynie wydane na tego zawodnika. Ja już nim grałem, ale sprzedałem go na chwilę, znowu go odkupiłem, bo jednak koncepcja składu się zmieniła. No, w każdym razie grałem nim, nim już chyba ostatnie dwie ligi weekendowe, no i naprawdę wygląda Marokańczyk na solidną kartę. No jak za tą cenę, no to czego można wymagać. Szybko biegać umie, dobry jest w obronie, znośny przynajmniej bym powiedział, bo wiadomo, są lepsze karty, ma jednak osiemdziesiąt trzy obrony, osiemdziesiąt sześć fizyczności, szału nie robi, ale jest to nadal solidna statystyka. No i nad nim, jak się zapewne domyślacie, jest Jadon Sancho. Aby ci panowie mieli zgranie, aby ci panowie mieli połączenie, to właśnie wspierają się nawzajem tym zielonym linkiem. Jeżeli chodzi o Sancho, sto dwadzieścia cztery spotkania, czterdzieści pięć bramek, trzydzieści osiem asyst. Jak na skrzydłowego, myślę wynik całkiem ok. Szału, jeżeli chodzi o Anglika, nie ma, ale pięć gwiazdek sztuczek robi robotę i nadal taki Jadon Sancho może sobie jak najbardziej pogrywać na skrzydełku. My teraz przejdziemy na drugą stronę boiska. Tutaj na lewej obronie do składu wraca pan Theo Hernandez. On y, zagrał u mnie dwa FUT Champions, ale to było chyba w czerwcu lub nawet w maju jeszcze. Nie, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie Theo Hernandez powraca do jedenastki. Jak widzieliście, trafiłem jego wymienną wersję w parce za elitę. No ale jako że takiego player picka z dawniejszych czasów już miałem w klubie, no to przywróciłem go sobie do składu, bo również jak widzieliście, już oglądając nagrody za elitkę, zrobiłem sobie po nich Francuza Francka Ribery'ego w wersji Summer Heat i jest to moja pierwsza karta tego koloru. Ogólnie grając to ostatnie FUT Champions czułem się wyjątkowo, bo tam każdy miał już te karty w składzie, nawet po cztery, pięć, sześć te, tego typu kart czasami widziałem w jednej jedenastce. Ja dopiero pierwszą taką kartę dołączam do swojej jedenastki, ale miałem przerwę od grania FUT Champions, dopiero ostatnio sobie zagrałem i wbiłem elitkę. Czy Franck Ribéry pomoże mi w wbiciu kolejnej elity? Myślę, że tak. Każdy, kto ma tą kartę, ją chwali. E, idealnie pasuje mi do składu, wygląda świetnie w statystykach. Myślę, że tutaj nic nie może pójść nie tak i Franck Ribéry jak najbardziej e, będzie mocnym ogniwem mojej jedenastki. My lecimy z kolejną kartą i jest nią Lothar Matthäus, e, który jest solidny, ale momentami mnie denerwuje, co widzieliście na streamach, jeżeli jesteście na Twitchu, no to troszeczkę Niemiec mnie bulwersował momentami, jego gra, jego zachowanie na boisku było irytujące, ale ogólnie mimo wszystko kartę określiłem jako solidną, trafiony w paczce z ikoną Prime, jedenaście asyst zaliczył z pozycji S P D K, bo tak in-game ustawiony jest Niemiec.
Całkiem w porządku karta, szału nie robi, powiedziałbym, że jedno mimo wszystko ze słabszych ogniw tego składu, ale gość solidny, więc że tak powiem, nie gańmy go za bardzo. No i na pozycji środkowego pomocnika w tej wyjściowej formacji in-game jako drugi S P D występuje Luka Modric. Znakomita karta. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z Chorwata, sześćdziesiąt spotkań, trzy bramki, czternaście asyst. Naprawdę on jest zwinny, on jest dosyć szybki, świetnie podaje, świetnie drybluje i z grą w obronie też nie ma większych problemów. Z Lotharem Matthäusem tworzą taką parę defensywnych pomocników, która może gdzieś tam pokiwać. Nie są oni zbyt duzi, zbyt silni, to jest fakt, czasami brakuje tego w środku pola, no ale nie na tyle, żeby to jakoś bardzo zawalało mi spotkania, co zresztą pokazuje fakt, że udało się wbić elitę ostatnio. Hej, ze słabym środkiem pola elitę jest wbić ciężko, a ja grając tam Modriciem i Matthäusem jak najbardziej dawałem sobie bez problemu radę. Lecimy dalej na pozycji napastnika w formacji wyjściowej, bo in-game na S P O wychodzi Neymar Headliner. No i naprawdę nieprawdopodobna jest ta karta. W jednym skład builderze już Wam go pokazywałem. To był skład builder właśnie około chyba miesiąca temu. sto sześć spotkań, osiemdziesiąt cztery bramki, czterdzieści siedem asyst z pozycji S P O. Świetne statystyki, gwiazdki pięć na pięć. No, Neymarem gra mi się po prostu fantastycznie. To jest najlepsza karta obecnie do dwóch milionów monet. Kiedy go kupowałem, to był najlepszą kartą do trzech milionów. Teraz kosztuje nieco ponad, poniżej dwa miliony i jest najlepszą kartą możliwą do dwóch milionów. Gwarantuję Wam to. E, oczywiście niektórym będzie się grało lepiej jednym zawodnikiem, niektórym drugim, ale moim zdaniem taki Neymar to naprawdę jest absolutny profesor, znakomita karta. E, no ale będziemy już przechodzić dalej, bo zabraknie nam e, czasu, żeby wychwalić Brazylijczyka. No i co? Tytułowa ikona Optimus Prime, najlepsza ikona Optimus Prime, jaką do tej pory testowałem. Co prawda nie grałem jakoś wieloma ikonami Optimus Prime, ale testowałem naprawdę wiele kart. Każdy, kto śledzi mój kanał, to widział, że składy zmieniały się często i zmieniały się grubo, bo grube karty były testowane, ale mimo wszystko ikoną Optimus Prime, którą grało mi się najlepiej, jest Emilio Butragueño, który, tak jak już wspominałem Wam we wstępie odcinka, no doprowadził mnie do tej elity, nie będę tego ukrywał. siedemdziesiąt cztery spotkania, osiemdziesiąt trzy bramki, dwadzieścia dwie asysty. Lepsze te statystyki po tylu spotkaniach miał chyba tylko Mbappe urodzinowy, ale i tak nie jestem pewien, czy pan Mbappe urodzinowy miał lepsze statystyki od pana Butragueño. Karta kupiona za półtora miliona, obecnie warta już troszeczkę mniej, bo około miliona stu pięćdziesięciu tysięcy. Pięć gwiazdek słabszej nogi robi tutaj robotę. Trzy gwiazdki sztuczek, to mnie troszeczkę boli w oczy i boli jak gram, ale mimo wszystko za te pięć gwiazdek słabszej nogi, za fantastyczne strzały Hiszpana jestem w stanie to wybaczyć, bo znakomicie wykańcza akcję pan Butra. Naprawdę to jest coś pięknego. Niemalże każda sytuacja to jest gol. No i można powiedzieć, dzięki niemu naprawdę wbiłem tą ostatnią elitę, bo Hiszpan robi robotę i in-game na pozycji napastnika, tak jak już wspominałem, wykorzystuje każdą sytuację sam na sam z bramkarzem. In-game, moi drodzy, ten skład wygląda w ten sposób. Sancho i Ribery grają skrzydłowych, Neymar, S P O, Butra napad, Modric i Matthäus jako para w środkowych pomocników defensywnych, tak jak mówiłem, w obronie oczywiście bez zmian.
No i co, moi drodzy, mam w tym momencie niecałe siedemset tysięcy monet na koncie. Ja zastanawiałem się, co robić z tym składem. No i myślałem nad tym, że może sobie zrobić pana Ousmane Dembele Summer Hit lub sprzedać Butragueño i ulepszyć sobie go na jakiegoś lepszego napastnika, na przykład na Dalglisha Optimusa, pisaliście mi już o tym, ale szczerze mówiąc nie sądzę, żeby Szkot był lepszy od Hiszpana, tym bardziej, że już testując sobie wersję po prostu Prime Butry i Dalglisha stwierdziłem, że lepiej gramy się Hiszpanem. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie, co zrobilibyście na moim miejscu, mając niecałe siedemset tysięcy monet budżetu. Dawajcie znać, piszcie w komentarzach. A dzisiaj to już na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? Trzymajcie się, na razie, piąteczka, cześć i pa pa!